Baby, I want you to know.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku ciekawostki z Ligi Legend. Jako że to jest pierwszy odcinek, po obejrzeniu materiału zachęcam, abyś zostawił komentarz, czy seria się podoba, czy nie, co można zmienić ewentualnie i jaki może być kolejny bohater. Bo chcę wiedzieć, czy, czy wam się ta seria podoba, czy nie. Oczywiście wszystkie ciekawostki są zebrane przeze mnie na różnych forach, czy to polskich, czy to stronach polskich, czy jakichś forach zagranicznych. Część ciekawostek jest też dodana ode mnie, to co ja zauważyłem, na przykład na splash artach, czy na czymkolwiek. I tyle. Nic nie jest tu przekopiowane, słowo w słowo, tak więc zapraszam już was do oglądania. A dzisiaj zaczniemy od Aatroxa, jako że to jest pierwszy alfa, alfabetycznie bohater w Lidze Legend. Tak więc zaczynamy. Aatrox został zaprojektowany przez Klasika, podobnie jak Nami czy Rengar. Jego imię zapewne wywodzi się z łacińskiego słowa atrox, co na polski oznacza straszny, taki, który wzbudza strach, grozę. A Aatroxowi w polskiej wersji Lola użyczył głosu pan Tomasz Morzecki. Na głównej stronie Lola, na splash arcie Dariusa, możemy zauważyć mroczną postać przypominającą Aatroxa. Z historii Dariusa wiemy, że zabił on własnego dowódcę i wygrał niemożliwą do wygrania bitwę z siłami Demacji. Czy aby na pewno Aatrox nie przyczynił się do tego? Przejdźmy więc teraz do skórek. Aatrox sędzia to dobry wizerunek ostrza Darkinów, który zamiast mroku włada światłem. Skórka ta mogłaby być nową serią skórek od Riotu, bo jest jeszcze jedna skórka o takiej tematyce. Syndra sędzia. Drugą skórką omawianą przeze mnie do naszego Darkina jest Mecha Aatrox. Na splasharcie tej skórki możemy zauważyć Rumbla, który prawdopodobnie jest twórcą robota, ale na splasharcie także można zauważyć, że miecz jest trzymany w prawej dłoni przez naszego Mecha Aatroxa, kiedy w grze zawsze jest w lewej ręce. Morski łowca Aatrox to skórka, która nawiązuje do Makusa, pierwszego oficera na pokładzie latającego Holendra pod dowództwem kapitana Davy'ego Jonesa. Tutaj mamy zdjęcie tych dwóch przystojniaczków. Oczywiście wszystko pochodzi z serii Piraci z Karaibów. Tu widzimy właśnie, że głowa Makusa przypomina głowę rekina młota i Aatrox jest właśnie zrobiony na ten sam styl. Co łączy Aatroxa z Tryndamerem? Odpowiedź jest prosta. Super umiejętność Tryndamera. Ale jak się to stało, że zyskał on nieśmiertelność? Z historii Tryndamera wiemy, że podczas najazdu na jego plemię walczył on z tajemniczą, mroczną istotą. Był nim Aatrox, który przekazał mu w darze, oprócz śmiertelnego ciosu, nieśmiertelność.
Tryndamere, moje największe dzieło.
Tak więc to już koniec akurat w tym odcinku. Tak więc skomentujcie ten odcinek, nie tylko na YouTube, ale możecie też wbić na nasze forum, tu gdzieś się wyświetli dla was adnotacja. Tam na sto procent zauważy was wasz komentarz, wystarczy, że mnie oznaczycie. Tam jest bardzo łatwo oznaczyć mnie. I tyle. Jeżeli się odcinek oczywiście spodobał, to napiszcie co, jakiego bohatera i lub co mógłbym na przykład opisać następnym razem, ponieważ gram w LoL już bardzo, bardzo długo. I chyba tyle. Tak więc trzymajcie się, cześć. Nie, nie obrażę się, jak ktoś zostawi oczywiście kciuka w górę. Tak więc tyle. Czekajcie na następne odcinki. Trzymajcie się, cześć. Właśnie wróciłem z takimi wakacji, więc odcinków będzie więcej.